Witajcie moi drodzy. Na samym początku tego komentarza chciałbym, żebyście wsłuchali się w krótki fragment z dzisiejszej Ewangelii, która jest o faryzeuszu i, i o celniku. Posłuchajcie proszę. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, jego albo, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Niestety każdy z nas choruje na pewną chorobę, a ta choroba nazywa się ciągłe ocenianie, osądzanie i porównywanie się. Dlaczego ta choroba jest tak niebezpieczna? Ponieważ ona zabiera nam dosłownie radość z życia. Ciągłe porównywanie się i osądzanie zabiera nam uśmiech z naszego serca. A ja chciałbym Was dzisiaj zaprosić do tego, abyśmy nauczyli się dzisiaj pięknej modlitwy, która wlewa radość w nasze serca. Chcecie być ludźmi radosnymi? To warto zacząć modlić się w ten sposób, w jaki Wam dzisiaj powiem. Piotr Goursat, założyciel wspólnoty Emmanuel, mówił swoim towarzyszom, aby każdego dnia swój dzień rozpoczynali od krótkiej modlitwy dziękczynienia, aby potrafili podziękować Panu Bogu za to, kogo posiadają, za to, co posiadają, dlaczego, aby zobaczyli, że Pan Bóg naprawdę się o nich troszczy i wtedy radość będzie każdego dnia dosłownie w ich sercu. Zacznij dziękować. Przestań oceniać. Zacznij dziękować Panu Bogu za to, co masz i kogo masz, a zobaczysz, jak radość zagości w Twoim sercu. Do czego nas to prowadzi? I do czego nas prowadzi modlitwa dziękczynienia? Na pewno macie ulubionych świętych. Jedną z moich ulubionych świętych jest Matka Teresa z Kalkuty. I pewnego dnia do klasztoru w Kalkucie zapukał redaktor z Ameryki, który chciał zrobić z nią wywiad. I kiedy zobaczył, jak Matka Teresa z Kalkuty zajmuje się jednym z biednych, jak go pielęgnuje, umiera, ubiera, karmi, w pewnej chwili podszedł on do niej i powiedział, że on by nigdy tego nie zrobił, nawet za milion dolarów. I wtedy Matka Teresa z taką wielką czułością i wrażliwością i z wielkim wyczuciem powiedziała mu, że ona też nigdy by tego nie zrobiła za milion dolarów, ale robi to dlatego, ponieważ widzi w drugim człowieku Chrystusa. Modlitwa dziękczynienia pozwala nam zobaczyć w drugim człowieku Chrystusa. Zacznij dziękować, a nie osądzać i oceniać.